Cześć wszystkim! Jeżeli biegacie i nie znacie mnie, ani jeszcze naszego kanału Pełnej Mocy T V, od razu na wstępie powiem, że warto zasubskrybować nas, czyli kliknąć ten czerwony guzik poniżej tego materiału, bo oprócz tego filmiku przedstawimy sporo na temat biegania i staniecie się podczas tego biegu lepsi dzięki tym materiałom, także subskrybujcie. A przechodząc do sedna sprawy, dzisiaj opowiem Wam o treningu plyometrycznym, czyli takim, w którym y, polega na robieniu skoków i generalnie, które poprawiają y, naszą siłę i moc podczas biegania. Y, nie mówię tutaj o skakaniu na gumie, czy też na skakance, o nie, nie, nie. Trening plyometryczny polega na tym, by w jak najkrótszym czasie y, odpowiednio przystymulować nasze mięśnie, czyli y, zwiększyć ich moc w krótkim czasie. Jak to zrobić? Generalnie na przykład podczas biegu na czterdzieści kilometrów chodzi o to, by w normalnym treningu stopa, która styka się z podłożem przez czterdzieści setnych sekundy, zmniejszyć ten czas i z tego takiego przeciętnego poziomu przejść do poziomu mistrzowskiego, który usprawni nasz bieg zarówno pod względem poboru tlenu, gdzie nie będziemy się tak po prostu męczyć. Dodatkowo trening plyometryczny zapewni nam lepsze rozciągnięcie generalnie całego ciała i zmniejszy pojawianie się kontuzji, jak również po prostu no, będziemy mogli przebiegać dzięki temu większe dystanse. Generalnie nie wiem, czemu sporo osób tej metody nie stosuje, bo jest dość zapomniana w dzisiejszych czasach, dlatego tak odświeżyliśmy tą metodę na, na kanale. Ehm, tutaj też można to porównać w inny sposób, i, i, albo in-, generalnie przedstawiam to w inny sposób, ten trening plyometryczny na czym polega. Jak mamy piłkę, która jest nadmuchana do jakiegoś tam poziomu, powiedzmy osiemdziesiąt procent i odbijamy ją od podłoża, ona traci energię już w momencie styknięcia z podłożem. Tutaj chodzi o to, by tak napiąć stopy i generalnie nasze nogi, by w momencie styknięcia z podłożem ona nie traciła tak bar-, bardzo swojej mocy i mogliśmy przebywać dłuższe dystanse. Więc w momencie, gdy piłka po prostu zostanie napompowana bardziej, tak samo wyżej się odbije podczas uderzenia z tą samą siłą, na przykład wypuszczania ją z ręki. Ok, odnośnie tego treningu plyometrycznego jeszcze powiem Wam kilka najważniejszych szczegółów. Po pierwsze jest to trening oczywiście nie dla początkujących. Myślę, że tutaj taki staż półroczny będzie odpowiedni. Ale też można go w ogóle sprawdzić ten staż pod takim, takim sposobem dość prostym. Pójść sobie na siłownię i jeżeli wykonamy przysiad z sześćdziesięcioprocentowym obciążeniem naszej masy ciała, czyli jak ważymy no, sto kilo, to jak weźmiemy sześćdziesiąt kilogramów siedem osiem razy na serię, to jesteśmy w stanie już do tego treningu plyometrycznego podejść. Poza tym wa-, bardzo ważna rzecz, ym, Regeneracja organizmu. Podczas tego treningu nasz organizm regeneruje się w przeciągu czterdziestu ośmiu do siedemdziesięciu dwóch godzin, więc no powiem, powiem szczerze, dość sporo. I tutaj w takim wypadku zalecałbym ten trening dwa do trzech razy w tygodniu, to jest takie, takie, takie maksimum. Mam nadzieję, że pokrótce Wam przedstawiłem dość prostym sposobem całą metodę treningową, jaką jest trening plyometryczny. Dla przypomnienia nazwa. Napiszcie w komentarzu, czy generalnie stosowaliście tę metodę, czy stosujecie teraz i jakie macie efekty przed i po zastosowaniu tej metody. Jeżeli znacie jakieś jeszcze ciekawe metody, które, które stosowaliście, to możecie się też również podzielić w komentarzach. No i pamiętajcie o tym czerwonym guziku, bo jest to dość ważne, jeżeli chcecie osiągnąć lepsze wyniki w biegach. Cześć!